Chciałem wam pokazać, jak oto ten ciągnik odśnieża podwórko. Rano odśnieżałem ulicę. A, już zapadało, nie widać średnio. Ale podwórko by trzeba było odśnieżyć. Pokażę wam też, jak poszczególne rzeczy są tu zrobione. Między innymi pompa hydrauliczna. Ona będzie zmieniona, bo będzie od razu bezpośrednio na wał. Bo miało być tak zrobione z przełożeniem jeden do dwóch, ale jednak będzie jeden do jeden. A wałek W O M nie będzie zrobiony na silniku hydraulicznym. Miał być tutaj silnik hydrauliczny zamontowany w miejscu tego zaczepu dolnego. Widać, nie, nie widać. I, ale nie będzie tak jednak zrobione. Będzie zrobiona tutaj. O, widać. Jest dolna klapka w skrzyni biegów z Poloneza. I tam będzie zrobiona przystawka. Będzie wychodził wałek. Tutaj w tym miejscu gdzieś będzie jeszcze jedna e, przekładnia. Nie, nie wiem jak to nazwać. No po prostu będzie się załączać i wyłączać ten wałek. I ten wałek pójdzie też na krzyżakach tutaj. Gdzieś może obok, albo uda się może też na środku jakoś, nie wiem, zobaczę jak to wyjdzie. Do poprawki jest też jeszcze trzypunktowy układ zawieszenia, bo na razie mam górne cięgno zaczepiane na górny zaczep, znaczy przekręcony jest. Tu widzicie też mam zrobione, jest na dwa otwory, ale będzie wspawana tutaj, będzie blacha zrobiona i będą cztery otwory F I dwadzieścia pięć. Bo tu teraz też są luzy, a jak tu zaczepiam, to pług do orania, czy brony, czy jakiś inny sprzęt, jak dźwigam, to tył opada i nie chcę po prostu było i to będzie zmienione. Co jeszcze więcej? No, jest minus cztery stopnie, zobaczymy jak odpali. Rano było minus osiem, odpalił bez problemu. Wiadomo, świecę trzeba było zagrzać. E, tak samo dzisiaj mam jeszcze w planach e, przestawić, e, przestawić e, kąt wtrysku. Czy to widać? Średnio. A, tu jest pompa wtryskowa i kąt wtrysku mam zamiar przestawić o maksymalnie półtora stopnia. Powinno teoretycznie, z tego co na innych filmach widziałem u innych, po przestawieniu na kąt wtry-, kątu wtrysku na szybszy zapłon ciągnik powinien, no silnik diesla powinien lepiej odpalać. No, też to dzisiaj zobaczymy. Także na razie widzimy się na ciągniku.
No, jednak nie zobaczyliśmy się na traktorze, tylko obok. Miałem przestawić kąt wtrysku, ale nastąpiła awaria. Zaświecę latarkę. Widać coś. No po prostu, no może nie widać. O, może teraz widać lekko, ale pękła pompa. To jest silnik jeden dziewięć z Poloneza i trochę nie, a, niech jest tak rozwiązane, mi to tam nie przeszkadza. Ale trzeba alternator, trzeba podporę alternatora odkręcić i tu mam dwie, trzy śruby są bardzo zapieczone. Dopiero jutro będę miał klucz pod pneumata, żeby móc to odkręcić. Więc jutro będę działał dalej. Wiadomo, rozrząd będzie trzeba zdjąć. Pompę też jutro już będę miał. Wujek ma na szczęście taką samą, będzie za darmo, elegancka. Taka niemiła sytuacja. Jeszcze wam nie mówiłem, ale może mogliście zauważyć, że ten ciągnik jest rozpoławiany. Tylnia oś, tylną oś można y, odjechać nią od reszty ciągnika i fajny jest dostęp do mostu. No, więc na razie do jutra. Nie wiem, film może się ukaże pod koniec tego tygodnia. No, cześć. Jak widzicie, szajbę już mam zdemontowaną. Tak samo już mam podporę zdemontowaną alternatora. Yy, jeszcze co mi zostało, żeby... Yy, tu muszę linkę, bo tu w pompie przy dieslu z Poloneza jeden dziewięć idzie linka do termostatu i ona ustawia dawkę, jak jest na zimnym silniku, jak jest na ciepłym. I to muszę też jeszcze poodkręcać wszystko. Co jeszcze? Pod... Tu już mam przewody od wtryskiwaczy, też mam odkręcone. Co mi jeszcze zostało? No i będę czekał, jak mi przywiozą tą pompę od wujka. No, zobaczymy, jak odpala przy minus ośmiu. I trochę poodśnieżamy. Już jest po zmianie pompy.
No. Cześć. Odśnieżymy dzisiaj plac. Pompa nowa jest wstawiona, kąt wtrysku przestawiony. Jeszcze potem wam pokażę. W nowej pompie mam gaszenie ręczne, że oprócz elektromagnesu mogę ręką zgasić. No, zobaczymy, jak odpali teraz. Może krócej będzie trzeba świecę grzać. Minus osiem stopni.